Linia kolejowa numer dwadzieścia dziewięć Tłuszcz Ostrołęka, jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego na Trainz Plusie. I od razu tutaj uspokajam, mapa będzie działać na T R S dwa tysiące dziewiętnaście, ponieważ przedyskutowaliśmy ten, yy, te opcje tutaj z Xistem i Kagridem i powinno wszystko bez problemu działać, ponieważ obie gry mają ten sam silnik i wystarczy tylko cofnąć, e, Trainz Builda. Natomiast od, od wczoraj, ponieważ wczoraj zakupiłem ponownie Trainz Plusa wieczorem, no i zacząłem bawić się, e, ze scrapbookami, czyli tutaj brush włączę i żeby zademonstrować, lasy są po prostu, no jeszcze może tutaj wcisnę nawias kwadratowy, żeby, żeby była różnorodność. Lasy na tej mapie będą malowane scrapbookiem. Natomiast, y, może jeszcze pokażę stan prac nad tą mapą, ponieważ do tej pory ja tu tylko kilka rzeczy zrobiłem na Trainz Plusie. Pokażę to, co zrobiłem ostatnio na dziewiętnastce. Szlak Wyszków Dalekie. No, wyłączmy U T M-y. I, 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 i. Zrobimy sobie tak. Base maps. I teraz tak. Szlak Wyszków Dalekie. Oczywiście z realistycznym wzniesieniem. Tutaj dbałem o każde wzniesienie i każdy spadek. Także myślę, że dla lubiących jeżdżenie pociągami towarowymi, szczególnie ciężkim węglem na Ostrołękę, e, szlak Wyszków Leszczydół przypadnie do gustu, ponieważ mm, gdzieś w tym miejscu jest jedno z najwyższych wzniesień na całej linii. Jest bodajże sto szesnaście metrów nad poziomem morza. No i jak widać, tutaj zrobiłem taki las, mm, trochę z pamięci, trochę też swojej inwencji. Wiadomo, to jakby ktoś robił super realistycznie, to by tego projektu nigdy nie skończył, bo by się wreszcie zablokował. Ale tak, tutaj trochę jakichś takich krzaczków, S T R M M-ów, oczywiście klatery, turefiksy, jakieś takie dwuwymiarowe, sezonowe różne chwasty, ym, jakieś takie sosenki, krzaczki tutaj na skrajach. Także tak to się prezentuje. E, jeszcze będzie trzeba wyregulować teren, ponieważ Transdem, biorąc mapy wysokościowe, podnosi też teren w miejscu, gdzie jest prawdziwe, prawdziwe torowisko i to jest uwzględniane przez na przykład mapy z geoportalu, więc tor trainzowy musi się lekko wtapiać w to, co jest podniesione, a później będę ten teren obniżał. Także tutaj nie ma co zwracać na razie na takie mm, przebitki, które tu widzicie. O, tu tak swoją drogą jest takie miejsce, z którego em, pasjonaci kolei <laughs> fotografują składy. O, takie, takie małe wzniesienie, tutaj tor we wkopie. Mm, tutaj ulica Świętojańska w Wyszkowie, no i tutaj takie testy z krzaczkami. Tutaj też się bawiłem torem, ponieważ też poprawiałem wysokości realistyczne torowiska. Tutaj też ostatnio przeniosłem wszystkie wajchy, żeby można było wyjeżdżać, ponieważ zapomniałem ostatnio. No i tak jak mówiłem wcześniej, też teren jest do poprawy w tym miejscu, do wyrównania. No i magazyn do, też do wyrównania, ale tak jak powiedziałem, teren na sam koniec sobie zostawiłem. Także ostatnie prace były nad szlakiem Wyszków Dalekie. Może teraz w drugą stronę polecimy. Tak się to prezentuje. Oczywiście to te dróżki różne. To jeszcze jest w takich czasach, kiedy mnie poprawiono, bo kilka lat temu też zrobiono, odświeżono pas przeciwpożarowy, a wcześniej jeszcze do niedawna było to zarośnięte, także zrobiłem to taki na stan może no dekadę temu. No i oczywiście dróżka, którą <laughs> czasami się pokonuje rowerem przez las, jadąc sobie do Dalekiego. I tutaj zbliżamy się. Oczywiście tutaj jest tak pod górkę, przy, przy tarczy ostrzegawczej lekko z górki i potem za tarczą ostrzegawczą do samego wjazdowego stacji Dalekiej jest pod górkę i o tym też pamiętałem. No i tu praktycznie infrastruktura Dalekiego. Oczywiście teren wspomniany przeze mnie, ale i również sieć trakcyjna zostanie yy, na sam koniec. Jeszcze też małe poprawki, bo co chodzi o teren, poprawianie terenu wiąże się też z poprawianiem obiektów, dlatego niektóre obiekty jeszcze wiszą. Tutaj panowie lewitują, taki w sumie patotrains. I myślę, że to wszystko by było na tyle. Także linia kolejowa numer dwadzieścia dziewięć Tłuszcz Ostrołęka. Większość swojej długości jest otoczona lasami, a lasy, jak wiadomo, jest to łatwa rzecz, więc trainzowy scrapbook i malujemy. Także to wszystko na dziś. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnych trainzowych filmów wkrótce. Cześć.